Dobra, witamy na kanale Ksawery sześćdziesiąt siedem Pack. Dzisiaj pierwszego grudnia. Tak jak wczoraj obiecaliśmy, będziemy otwierać codziennie przez trzydzieści dni każdą paczkę z tego właśnie tutaj kalendarza adwentowego. Ksawery dzisiaj otworzy pierwszy grudzień, pierwszą paczkę, proszę bardzo. Ksawery wyszukuje pierwszą paczkę. Tak.
O.
Dobra, i pierwszy grudzień.
Saszetka.
Jest saszetka.
I Harry Kane.
Tak, dają bliżej. Ksawery, pokaż, jaka to karta.
Takie. A taka karta.
Tak, i teraz Ksawery będzie nam tutaj otwierał. Mamy jakąś paczuszkę. Czy to będzie Golden Baller dzisiaj? pierwszego grudnia, czy nie? Dobra, i powolutku. Pierwszą kartę blisko do kamery.
No to chyba stąd. O, tak, ja go potrzebuję do albumu.
Dobra.
Titan.
Mamy Tytana Marquinhosa. To jest, dobrze widzę, Rafael Leao.
Pan Tak.
Aha, i to są trzy karty z paczki, tak?
Trzy karty z paczki. I taką o klub i ona ma dwieście osiemdziesiąt osiem mocy.
Dobra, to pokaż ją bliżej. Dobra, mamy pięknie. I mamy już po pierwszym grudniu i zapraszamy na drugiego grudnia, tak? Dobra, pa pa.